Dużo rozmawiam w tym radiu o Jezusie, o zbawieniu. Ale wiem, że zadajecie pytania i widzę po tym, że muszę pewne rzeczy powiedzieć od początku, ponieważ zdaję sobie z tego sprawę. Są nowi słuchacze, którzy jeszcze nigdy nas nie słuchali, a ci, co słuchali, często już jeszcze nie rozumieją, chociaż słuchają przez parę lat i dziwi mnie to troszkę, dlatego że Ewangelia jest bardzo prosta. Jest tak prosta, że prostaczek jest w stanie ją zrozumieć, nie ma tam żadnej wielkiej filozofii. Trzeba przyjąć Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela do serca, wyznać Go ustami publicznie przed świadkami, że ja Go przyjmuję jako Pana i Zbawiciela. Oczywiście sercem uwierzyć trzeba. Sercem uwierzyć, że Bóg wzbudził Go z martwych, a więc sercem trzeba współpracować z tym, co się mówi ustami i wtedy człowiek osiąga zbawienie, wchodzi do rodziny Bożej, staje się dzieckiem Bożym i wie o tym, że Jezus Chrystus jest jego Panem i Zbawicielem i jedynym pośrednikiem do Boga. Jedynym. Nie ma innego pośrednika pod słońcem, jak mówi Pismo Święte, nie ma imienia innego pod słońcem, przez które możemy być zbawieni. <clears throat> Dlaczego, przepraszam, dlaczego jest takie ważne? Ciągle musimy, kochani, wiedzieć o tym, że każdy z nas ludzi żyjących tutaj na tym świecie będzie żył wiecznie. Ale są dwa miejsca, w których spędzimy tą wieczność. Z Bogiem w Jego królestwie zwanym niebem lub z szatanem w piekle. Nie ma innego miejsca. Trzecie miejsce, czyli czyściec, jest wymyślone przez człowieka. Nie ma takiego miejsca. Pismo Święte nigdzie tego nie potwierdza. Zostało ono wprowadzone formalnie do Kościoła w XV wieku. A więc do ciebie należy, drogi słuchaczu, grzeszniku, bo każdy z nas jest grzesznik, tak to widzi nas, każdy z nas jest grzesznikiem, tak nas widzi Bóg, więc mówmy sobie po imieniu. A więc do ciebie należy wybór, ponieważ Bóg dał ci wolną wolę. Może uważasz, że nie grzeszysz, a w związku z tym nie masz się czym przejmować, prawda? Przeczytaj zatem coś na ten temat w Piśmie Świętym. Kiedy otworzysz list do Rzymian 3:23, trzeci rozdział, 23 wiersz, przeczytasz, że wszyscy zgrzeszyli i pozbawieni są chwały Bożej. To mówi Pismo Święte. To nie mówię ja od siebie. A więc już wiesz, drogi słuchaczu, że są dwa miejsca, w których spędzisz życie wieczne, z Bogiem albo bez Boga. Wiesz, że masz wolną wolę do wybrania, w którym miejscu chcesz być. I jeszcze ci powiem, drogi słuchaczu, więcej, że tą wolną wolę masz po to, żeby z niej skorzystać w czasie swojego życia tu na ziemi. Po śmierci, jeśli tej wolnej woli już nie użyjesz tutaj i nie zrobisz z niej żadnego użytku, po śmierci nie będziesz miał żadnej szansy zmienić swojego stanu.
Bo umrzesz albo potępiony, albo zbawiony. W dalszym ciągu będziesz grzesznikiem, ale usprawiedliwionym. Wszyscy jesteśmy grzesznikami. Ja jestem grzesznikiem usprawiedliwionym, zbawionym. Może ty nie jesteś jeszcze, więc dlatego posłuchaj tego, co ci dzisiaj powiem. A więc jednym słowem wszyscy jesteśmy straceni, potępieni do czasu, kiedy czegoś z tym nie zrobimy. Dlaczego? Bo Bóg jest sędzią sprawiedliwym. Chcemy mieć sprawiedliwego sędzię, prawda? Sprawiedliwy sędzia wydaje sprawiedliwy wyrok zgodny z prawem, a prawo mówi. Bóg mówi w liście do Rzymian w Nowym Testamencie, w szóstym wierszu, 23, przepraszam, szóstym rozdziale, 23 wierszu mówi, albowiem zapłatą za grzech jest śmierć. Może uważasz, że możesz sobie zjednać Boga, przekupić dobrymi uczynkami. Wielu ludzi niestety tak uważa. Większość Polaków tak uważa. Natomiast Pismo Święte uświadamia nas i mówi, że tak nie jest, że to jest nieprawda, bo nie można niczym przekupić Boga, ponieważ jest On Bogiem prawym i sprawiedliwym. Ponadto powiedział, że nie ma takich pieniędzy, które mogłyby wybawić duszę człowieka z jego potępienia. A więc jeśli uważasz, że zbawienie możesz osiągnąć przez dobre uczynki, jesteś w błędzie, drogi słuchaczu. Również w ten sposób nie uznajesz dzieła Jezusa na krzyżu jako wystarczające. Wtedy jakbyś chciał powiedzieć Jezusowi, twoje dzieło nie jest dla mnie niczym, nie przedstawia żadnej wartości, ja sam sobie zapracuję na to zbawienie. To po co Jezus miał umierać? Biblia mówi, albowiem łaską zbawieni jesteście przez wiarę i to nie z was, Boży to dar, nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. To list świętego Pawła do Efezjan, drugi rozdział. Następny wiersz 10 wyjaśnia sprawę uczynków. Mówi tak, Jego bowiem dziełem jesteśmy, czyli Jego, czyli Chrystusa, dziełem jesteśmy stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych uczynków, do których przeznaczył nas Bóg, abyśmy w nich chodzili. Dopiero kiedy jesteśmy ludźmi wierzącymi, to czynimy uczynki z wiary płynące i takie uczynki dopiero mają dla Boga znaczenie. Oznacza to, że nie robimy Bogu łaski dobrze czyniąc, bo taki jest owoc natury chrześcijańskiej. To jest nowa natura. Z natury czynimy dobrze. Jak otrzymać taką naturę? Musisz się, drogi słuchaczu, na nowo narodzić. Słyszałeś może nieraz, że są chrześcijanie nowonarodzeni, prawda? Newborn Christians. To kościoły biblijne. Odpowiedział Jezus i rzekł do niego, zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. Czy myślisz, drogi słuchaczu, że Jezus kłamie? Czy myślisz, że jeżeli Jezus mówi, że nie ujrzysz Królestwa Bożego, jeśli się na nowo nie narodzisz, to powiesz, to jest lipa, ja mam swój kościół, ja mam swoje uczynki, ja mam swoje sakramenty, ja mam swoje obyczaje, obrzędy i przez nie przyjdę do Boga? To jest tak, jakbyś plunął bezpośrednio Jezusowi w twarz, powiedział, ty jesteś kłamcą. Jezus mówi, że nikt nie wejdzie do Królestwa Bożego, jeśli się na nowo nie narodzi. Co to jest nowonarodzenie? To nie jest żaden akt fizyczny, cielesny. To jest duchowy akt odrodzenia się człowieka na nowo duchowo. Oczywiście, że objawia się on później w oddziaływaniu fizycznym, dlatego że odnowiony człowiek jest innym człowiekiem. Działa inaczej, mówi inaczej, zachowuje się inaczej. Wierzy również inaczej. Jak do tego można dojść? Tylko i wyłącznie przez wiarę w Jezusa Chrystusa. A tak naprawdę powiem wam, przez wiarę Jezusowi Chrystusowi. Jezus powiedział: ja jestem drogą i prawdą i życiem i nikt nie przychodzi do Ojca inaczej jak tylko przeze mnie. To Ewangelia Jana, 14 rozdział. Kto uwierzy i ochrzczony zostanie, Jezus mówi, będzie zbawiony, ale kto nie uwierzy, będzie potępiony. Czyli trzeba uwierzyć. Czy uwierzyłeś, drogi słuchaczu? Czy miałeś ten moment w życiu, że uwierzyłeś, czy uwierzyłaś? Każdy wierzący człowiek musi mieć świadectwo nawrócenia. Musi potrafić powiedzieć, kiedy to nastąpiło, bo jest to bardzo znamienny okres w życiu człowieka. Dlaczego? Dlatego, że to jest okres świadomy. Człowiek świadomie się nawraca. Jeżeli robi to świadomie, to będzie to pamiętał. Czy pamiętasz, drogi słuchaczu, kiedy się ożeniłeś albo kiedy wyszłaś za mąż? Nie pamiętasz? Okej, no może. A niektórzy może nie pamiętają daty szczegółowej, ale pamiętają samo wydarzenie, prawda? Pamiętasz samo wydarzenie, kiedy stałeś przed urzędnikiem albo przed księdzem, prawda, i przysięgałeś swojej żonie. Od tego czasu stałeś się małżonkiem. Tak samo jest z wiarą. Jest moment, w którym wyznajesz Jezusowi swoją wiarę i miłość i od tego czasu stajesz się chrześcijaninem. Nie ma tutaj ograniczeń wieku, jesteś starszym dzieckiem, świadomym jeszcze i to świadomie robisz, również to będziesz pamiętać. Ale oczywiście nie może to być dziecko, które nie wie, co czyni. A więc kto uwierzy i ochrzczony zostanie, będzie zbawiony. Najpierw wiara, potem chrzest, mówi Jezus. Najpierw wiara, później chrzest z wiary. Nie można się przecież narodzić wierzącym, prawda? Trzeba najpierw uwierzyć. Kto wierzy w Syna, ma życie wieczne. Kto zaś nie wierzy Synowi, nie ujrzy życia, lecz grozi mu gniew Boży. To Ewangelia Jana 3,36. A więc poprzez oddanie swego życia pod Jego panowanie i kontrolę jesteś zbawionym człowiekiem. Robisz to dokładnie w taki sposób, jak nieraz mówię tutaj już w radiu, słyszeliście, drodzy słuchacze, list do Rzymian, 10 rozdział, 9 wiersz mówi: jeśli więc ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i w sercu swoim uwierzysz, że Bóg wskrzesił go z martwych, zbawiony będziesz. Od tego zależy zbawienie. W tym momencie człowiek jest zbawiony, kiedy oczywiście zrobi to szczerze. Jezus mówi w Ewangelii Jana w 5 rozdziale, 24 wierszu takie słowa, które najbardziej mi się podobają, przypadły mi najbardziej do serca. Sam Jezus mówi: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto słucha słowa mego i wierzy temu, który mnie posłał, ma żywot wieczny, już ma, teraz, na ziemi i nie stanie przed sądem, lecz przeszedł ze śmierci do żywota. Drodzy słuchaczu, ja się bardzo cieszę z tego powodu, że nie stanę przed sądem. Ja w to wierzę.
Ty możesz się z tym nie zgadzać, ale kiedy będziesz znał Pismo Święte, to nie będziesz miał <clears throat> wyboru. Będziesz musiał się zgodzić, bo mówi to sam Jezus, że ci, którzy oddali Mu swoje życie, którzy narodzili się na nowo, którzy są posłuszni Jego Słowu, a Jego Słowo zawarte jest w Piśmie Świętym. Jeżeli nie czytasz Pisma Świętego, nie możesz znać Jego Słowa. To ci ludzie nie staną na sądzie, na sądzie ostatecznym, który będzie tylko ku potępieniu. Z tamtego sądu nikt nie wyjdzie cało. Wcześniej czytaliśmy wersety biblijne, które mówią, że zapłatą za grzech jest śmierć. Natomiast tu czytamy, że można przejść ze śmierci do żywota, czyli z potępienia do zbawienia, już teraz, w trakcie swojego życia, teraz na ziemi. To dzięki swojej łasce i miłosierdziu Bóg sam postanowił za ciebie zapłacić. Pamiętasz ten werset? Jeszcze raz powtórzę, że zapłatą za grzech jest śmierć, a więc Bóg za ciebie zapłacił. W jaki sposób? Właśnie poprzez wcielenie się w człowieka i stanie się na świecie, <clears throat> stanie się, <clears throat> przepraszam, mam dzisiaj coś z gardłem, a więc Bóg zapłacił za ciebie, przyjmując postać człowieka jako swojego Syna, Jezusa Chrystusa, który stał się ofiarą, barankiem czystym, nieskazitelnym za ciebie, drogi słuchaczu, dlatego żebyś ty nie musiał umrzeć, bo jeśli Bóg powiedział, że zapłatą za grzech jest śmierć i ty byś umarł, to już nie miałbyś szansy żyć, a na nowo, więc ktoś za ciebie musiał to zrobić. Zrobił to Jezus Chrystus. Dlaczego? Bo Bóg powiedział w Ewangelii Jana 3,16, mówi, tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, lecz miał życie wieczne. Możesz więc jeszcze dzisiaj mieć pewność zbawienia, drogi słuchaczu. Zbawienie uzyskujemy tu na ziemi, powtarzam, w czasie naszego życia. Po to mamy życie, aby zadeklarować się, po której stronie chcemy stanąć. Po śmierci nie jesteśmy w stanie niczego zmienić, ani nikt za nas nie jest w stanie zmienić. Żaden kościół, żadne modlitwy, żaden kapłan, żadne ofiary, nic, zero. Tego nas naucza Pismo Święte. Dlaczego? Dlatego, że Bóg jest Bogiem sprawiedliwym, sędzią sprawiedliwym, nieprzekupnym i dał nam właśnie Syna swojego po to, żebyśmy Go nie podeptali, po to, żebyśmy Go przyjęli jako swojego Pana i Zbawiciela i w ten sposób, żebyśmy byli zbawieni. Czy słyszysz cichy głos może w swoim sercu? Że Jezus cię wzywa dzisiaj, mówiąc, pójdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni jesteście i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. Jezus czeka, drogi słuchaczu, na twoją decyzję. On nie pragnie twojej religijności, On pragnie twojego szczerego serca, twojej szczerej miłości, wiary, relacji. Jeśli pragniesz tego samego, przyjdź do Niego, a On da ci to, co obiecał. Da ci życie wieczne. Dzisiaj możesz jeszcze mieć życie wieczne. Czy słyszałeś już kiedyś o tym, drogi słuchaczu? Czy słyszałaś, droga słuchaczko? A więc, jeśli chcesz, to powtarzaj za mną te słowa modlitwy.
Drogi Jezu, przychodzę do Ciebie wyznać Ci, że jestem grzeszną osobą, że żałuję za swoje grzechy, że jest mi wstyd, że jest mi przykro, że Ty cierpiałeś na krzyżu, że wziąłeś moje grzechy na siebie, że przeze mnie zostałeś ukrzyżowany. Proszę Cię, abyś od dzisiaj został moim Panem i Zbawicielem, żebyś panował nad moim życiem, żebyś mnie przemieniał, żebyś mnie uświadamiał, żebyś mnie prowadził przez życie, żebyś mi zmieniał drogi, wygładzał drogi mojego życia na takie, które się podobają Tobie. Dziękuję Ci, Ojcze, Boże Ojcze, za Twojego Syna Jezusa Chrystusa, a mojego teraz Zbawiciela. Amen.